Wszechmogący wieczny Boże, daj nam tak sprawować misteria męki Pańskiej, abyśmy mogli otrzymać Twoje przebaczenie. Już przedostatni krok do wejścia w przeżywanie największego misterium naszej wiary, misterium Eucharystii, misterium śmierci i misterium zmartwychwstania. Ale aby zmartwychwstanie dokonało się także w nas, musimy dogłębnie przeżyć misterium męki Pańskiej. Musimy umrzeć razem z Chrystusem na krzyżu naszego życia, aby w noc zwycięstwa śmierci odnowiły nas słowa orędzia wielkanocnego, wychwalającego noc zmartwychwstania. Uświęcająca siła tej nocy rozprasza nienawiść, usposabia do zgody i ugina potęgi. Wszechmogący Boże, daj nam tak przeżyć ten święty czas, abyśmy otrzymawszy Twoje przebaczenie, potrafili wybaczyć drugiemu człowiekowi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.